Cześć, to Noster, to jest kolejny unboxing na moim kanale, tym razem prawilny. I dzisiaj rozpakujemy kołczan prawilności, który jest tutaj. Jest ze mną dzisiaj mój kot Pola, przywita się. Dobra, na razie go tu odłożę. I zajmujemy się rozpakowaniem kołczanu. Więc tak, rozpakowujemy prawilnie tutaj. Jak już widzimy, że wyłania się tutaj kołczan. Oryginalny z Nike'a musi być, widać tutaj, jest zapakowany. Tutaj jeszcze paragonik, to jest to wszystko, folię wyrzucamy. I ogólnie kupiłem kołczan prawilności, ponieważ brakowało mi do mojego pełnego ekwipunku, który zaraz zobaczycie. A teraz zajmijmy się rozpakowaniem kołczanu. Już widzimy tutaj nasz kołczan. Tak on wygląda. I wyjmiemy go teraz. Ok, nasz kołczan jest już wyciągnięty. Teraz wam pokażę, że do kołczanu można zmieścić różne przedmioty o różnej wielkości i wadze. Na przykład patrzcie, mam tu mojego kota i oczywiście on też się zmieści do kołczanu, tylko zależy, czy on chce do niego wejść, wiecie, bo to zależy od, od humoru kota, ale ten kot jest e, prawilny, więc widzicie, no prawie się zmieścił, jakby tutaj łapami nie machał, to by się zmieścił, co? Dobra, możesz już iść, Pola. Widzicie, prawie, prawie wszedł. Na przykład widzicie tutaj broń bojową, e, właśnie prawilnusa wojownika. Też się zmieści, widzicie, tutaj, tu na luzie już, co? Trochę ciężkie, ale dobra, masz Pola, pobaw się. I widzicie tutaj, wiesz, e, napój magiczny każdego wojownika też się oczywiście zmieści. Trzeba wsadzić korkiem tam, gdzie się zamek otwiera. Więc widzicie, tu, tu się zamknie, o. I tutaj zapinacie zamek. Widzicie? I nasz kołczan, macie eliksir bojowy i możecie iść yy, na bibę, gdzie chcecie, widzicie, tu prawie, pra jest okej, co? Jest okej.
Mam nadzieję, że spodobał się Wam ten film. Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, a jeśli chcecie, to napiszcie komentarz. Komentował i rozpakował Noster kropka p l i asystowała Pola. To trzymajcie się, cześć!